Przeanalizujcie proszę, zobaczcie, w jakich odstępach siedzą w tej kapsule na krzesłach, wygodnie jak w Ryanairze. Zastanówcie się, jaka to może być szerokość. Te okrągłe okienka mają mniej więcej na wysokości głowy. Teraz popatrzcie na to zdjęcie, gdzie facet wchodzi na drzwi kapsuły. Moim zdaniem, jeśli wyciągnie ramiona, to jest w stanie dosięgnąć do tych okienek. Czy dosięgnąłby okienek stojąc przed tymi astronautami w takiej samej pozycji? Coś tu nie gra, no nie? Przecież to niemożliwe, żeby sobie tak wygodnie siedzieli w takich odstępach, na takim metrażu. To jest jakiś cyrk dla debili. A te szyby w okienkach to z czego są zrobione, że je dwa tysiące tysięcy <laughs> stopni nie rozpuści? Jak się przyjrzymy temu, to to nie jest w ogóle argument. To nie jest argument. To nie jest dowód na nic, to jest fenomenologiczny opis tego, jak to się stało, że ja w to uwierzyłem. Można prześledzić dokładnie, przed jakimi wyzwaniami ta osoba stanęła. Widać lukę. Nie ma tutaj rozumowania dedukcyjnego. Tam jest luka. O, są obserwacje. No. Zobaczcie, w jakich odstępach siedzą. Jaka może być szerokość, co z tymi okienkami, co z tym metrażem. To jest dokładnie struktura efektu aha. Czyli mamy impas. Coś się nie zgadza. Nagle nic? Nie wiadomo co. Nie wiadomo, nie ma sprawozdania z procesu dedukcyjnego, jak doszedłem do wniosku. Jest tylko opis tego, na co ta osoba zwróciła uwagę i sprawozdanie z tego, że nie jest w stanie zwątpić w konkluzję ze swojego procesu rozumowania. To jest dokładnie struktura efektu aha.